Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne bliźnięta na czytaniu tygodniowym od 22 do 28 kwietnia bieżącego 2024 roku. Karty mam już potasowane, już je przekładam i zobaczymy, co jeszcze ciekawego w tym tygodniu dla Was tutaj energie przygotowały. Poniedziałek rydwan, wtorek 8 mieczy, środa 10 mieczy, czwartek 6 kielichów, piątek 9 buław, sobota diabeł i niedziela 5 denarów. Ojej, bliźnięta, co tam się dzieje? Co tam się dzieje? W tle mamy kochankowie, więc zastanówcie się, jakiego dokonujecie wyboru. Może coś trzeba skonsultować, doradzić się. Pamiętajcie, co dwie głowy to nie jedna. Ale rozwijają się też jakieś wątpliwości. Bliźnięta to jest wasza karta, więc być może musicie dwa razy <laughs> pomyśleć, zanim coś tutaj zaczniecie realizować. Mogą być zmartwienia związane z popsutym autem. To raz. Dwa, być może jakiś wyjazd nie dojdzie do skutku, bo brakuje funduszy. Tutaj wasza karta. W jakiejś pułapce mentalnej jesteś, bliźniaku. To znaczy, no, nie wiesz, co masz robić. Są jakieś zmartwienia. Ale wszystko się ułoży. Korzystne zmiany już od środy. No dobrze, poniedziałek rydwan, więc być może jakieś sprawy związane z autem, to co mówiłam, może przegląd, może trzeba ubezpieczenie zapłacić. Może kupujecie, sprzedajecie, będziecie też w podróży, jeżeli szukacie pracy, może się pojawić jakaś oferta jako kierowca, jako osoba dyspozycyjna z daną kategorią, być może właśnie samochód jest potrzebny do pracy. Odniesiecie sukces, jeżeli sami odpowiadać będziecie za to, co się dzieje w tym dniu, czyli sami weźcie się do pracy, przypilnujcie pewnych spraw, panujcie nad tym, co się dzieje, a będzie dobrze. Może Was odwiedzić przejazdem w tym dniu zodiakalny rak. Co ogólnie w związkach? No widzę, że tutaj niektóre bliźnięta coś tam się wydarzy, nawet może być zakończenie relacji. Ktoś zabrania Wam kontaktu z dziećmi. No jakaś toksyczna sytuacja, więc albo Wy tutaj zakończyliście tą relację, albo ktoś zakończył z Wami. Bardzo będziecie to przeżywać. Starajcie się wyciszyć, dużo rozmawiać z osobami bliskimi, żebyście sami z tym nie zostali. We wtorek ósemka mieczy i karta umiarkowania, więc tutaj nie wiecie, jak sobie poradzić z pewnymi sprawami. Ciężko będzie Wam się też skomunikować, tak? Porozumieć z kimś, coś wytłumaczyć, razem być może w jakiś sposób działać.
Pewne sprawy wymykają się spod kontroli. No raczej żadnych spraw urzędowych w tym dniu bym nie załatwiała, nie przystępowała do egzaminu, zwłaszcza ustnego. Możecie mieć pustkę w głowie. Trema Was sparaliżuje. Poranek mogą być jakieś dolegliwości, bóle głowy, będziecie zdekoncentrowani, natomiast po południu już dochodzicie do równowagi, tak? <clears throat> Jednak sprawy uda się jakoś pozałatwiać. Może Wam strzelec w tym pomóc, tak? Wyręczyć w czymś, bądź pomóc załatwić jakąś sprawę, pokrzepić, wesprzeć. Problemy też z nogami, jakieś dokuczliwe bóle nóg. Uważajcie też, żebyście się nie pokaleczyli. W środę mamy dziesiątkę mieczy i kartę śmierci, więc tutaj ból niesamowity. No niektóre bliźnięta być może się rozchorowały. Silna migrena, bóle pleców, bóle mięśni, problemy ze wzrokiem. Kończą się też jakieś zmartwienia, więc być może znalazła się jakaś osoba, która tutaj Was z opresji, że tak powiem, wyciągnęła. No jeżeli był problem w pracy, tutaj myślę, że konflikt się rozwiąże. Jeżeli szukaliście tej pracy, jakieś tam oferty będą się pojawiać, tylko nie podejmujcie pochopnie decyzji, bo później możecie ich żałować. Nie dojdzie do spotkania z jakimś zodiakalnym skorpionem. Może być też odwołana wizyta u lekarza. Nie macie na to wpływu, tak? No i ogólnie taki dzień, gdzie trzeba będzie zaakceptować pewne zmiany, że coś się kończy, coś nowego się zaczyna, tak? Czyli jakiś etap w naszym życiu się kończy, wchodzimy coś w nowego. Może być to zakończenie właśnie relacji, bądź jeżeli oddawaliście samochód do warsztatu, no okaże się, że usterka jest dużo poważniejsza niż się tego spodziewaliście i raz, nie wyjedziecie sobie na majówkę, bo nie zdążą Wam wyremontować, dwa, no naprawa może być kosztowna, więc tutaj, moi kochani, przygotujcie się na to. Oczywiście nie u wszystkich tak będzie. Jeżeli chodzi o jakieś trudne sprawy urzędowe, one się kończą, więc tutaj będziecie mieli wreszcie jakiś papier, jakiś dokument, który przypieczętuje jakąś sprawę. Może wyrok sądowy, może jakaś decyzja, ale nie musicie się już tym stresować, nie musicie się tym martwić, chodzić w tej sprawie. W czwartek mamy szóstkę kielichów i siódemkę mieczy. Wydaje mi się, że tutaj będziecie chcieli unikać troszeczkę spotkań towarzyskich, macie już dobry nastrój, chcecie odpocząć, chcecie poświęcić się dzieciom, domu, jeżeli dzieci oczywiście posiadacie. Natomiast uważajcie na starych, dobrych znajomych, bo ktoś jest nieszczery, ktoś może Was oszukać. Mogą też wrócić jakieś sprawy z przeszłości, które były niewyjaśnione. Może być tak, że właśnie ktoś utrudnia Wam kontakt z bliskimi, zwłaszcza z dziećmi. Więc te bliźnięta, które się rozwodzą, no tutaj będzie jeszcze że tak powiem, walka o prawo opieki nad dziećmi, bądź jeżeli to Was ktoś wyrzucił z domu, no rozstaliście się, musieliście się wyprowadzić, to ta osoba tutaj no bardzo nieładnie się zachowuje i ten kontakt Wam utrudnia, więc zawalczcie tutaj o swoje prawa. Unikajcie pośpiechu, bo trzeba będzie wracać po coś, czego zapomnieliście, donieść jakiś dokument, bądź nie wiem, no nie śpieszyć się. Uważajcie pod nogi, żeby się też gdzieś tam nie potknąć i nie zrobić sobie krzywdy. W piątek mamy 9 buław i karta gwiazdy, więc jeszcze jesteście zmęczeni całą tą sytuacją, ale jest nadzieja. Jest nadzieja na to, że wszystkie wasze plany, marzenia się spełnią, że jednak jesteście chronieni, że jednak macie ogromne szczęście, więc tutaj dajecie sobie radę. W tych wszystkich sprawach tutaj kończenia relacji, bądź w jakichś trudnych, nerwowych sytuacjach faktycznie, gdzie są dzieci, gdzie jest rodzina, gdzie są jakieś sprawy urzędowe, prawne do załatwienia, bądźcie bardzo taktowni, ostrożni, nie wychylajcie się, czekajcie na odpowiedni moment, natomiast jasno wyznaczajcie granice i brońcie swoich praw. Mimo że jest ciężko, bądźcie nieustępliwi, brońcie swoich spraw. Może być ogromnym wsparciem dla Was zodiakalny wodnik, który da nadzieję, takie światełko w tunelu, że będzie dobrze, że sprawy układają się tak, jak powinny, że widocznie tak musiało być dla Waszego dobra. Uda się znaleźć pracę po trudnych bataliach i tu może być tak, że ktoś Wam tą pracę poleci, spróbuje w jakiś sposób zorganizować. To może być ktoś znajomy, natomiast nie wchodźcie we współpracę z osobą, z którą kiedyś już współpracowaliście, a kilka razy nacięliście się, bo ta osoba była nieszczera, nieuczciwa, okłamywała Was, bądź nawet okradała, więc tutaj no na pewno nie wchodźcie jeszcze raz do tej rzeki. Dobrze, w sobotę mamy diabeł i wisielec, więc znowuż taki stresujący dzień. Uważajcie na nałogi. No, mamy dwie karty nałogów niestety, więc no, nie sięgajcie do kieliszka, żeby tam uspokoić swoje nerwy. Starajcie sobie wszystko na spokojnie to przemyśleć. Przede wszystkim dużo wypoczywajcie. Poczytajcie sobie jakąś fajną lekturę. Nie wiem, spotkajcie się z osobą, której możecie ufać, której możecie się zwierzyć, która zawsze jest przy Was blisko, z którą macie dobre relacje, która jest dobrym słuchaczem, ale też osobą, która udzieli jakiejś wskazówki, tak? Gdzie będziecie mogli się wygadać, wyrzucić z siebie to całe cierpienie, bo widać, że tu bardzo, bardzo cierpicie i być może właśnie to cierpienie próbujecie sobie załagodzić tutaj jakimiś używkami, więc proszę Was, żebyście uważali na to.
Co jeszcze? No, odwołane jakieś spotkanie z koziorożcem. Będziecie też chcieli przełożyć wszelkie jakieś sprawy na inny czas, bo po prostu no, musicie sobie wszystko w głowie poukładać, tak? Wisielec jest to przeczekanie, jakieś trudności chwilowe. Przy tym mamy diabła, który no, uzależnia nas w jakiś sposób od tej sytuacji. Ktoś może wami też manipulować, więc tutaj też nie dajcie się prowokować, zwłaszcza jeżeli jesteście w jakimś naprawdę mocnym rozstaniu, gdzie tutaj no już na noże wszystko idzie, że tak powiem. Uważajcie, co piszecie, uważajcie, jak reagujcie, żebyście nie reagowali impulsywnie, bo ktoś to może nagrywać, ktoś może zbierać jakiś materiał dowodowy i później wykorzystać to przeciwko wam. Zwłaszcza jeżeli sprawa jest właśnie bardzo gorąca, to się dzieje tu i teraz. To chyba jest dla jednego bliźniaka, może tylko kilku, nie wiem. Bardzo masz teraz taki ciężki tydzień, kochany bliźniaku. Wychodzisz z czegoś, te zmiany są trudne, ale już zaakceptowane przez ciebie, natomiast no, zadbaj teraz o swoje dobre samopoczucie, tak? Karta Gwiazdy też mówi o tym, że jest nadzieja, że już zaakceptowałeś tą trudną sytuację, w której się znalazłeś, bliźniaku, i teraz szukasz rozwiązania, jak tutaj się odciąć od tej ołowianej kuli, czyli wyjść z tej toksycznej sytuacji. Potrzeba na wszystko czasu. Wiadomo, że czas leczy rany, czas pozwala na to, żeby się zastanowić, jaki mieć plan na to wszystko, z czym jeszcze będziesz musiał się zmierzyć. Ale nie ulegaj jakimś prowokacjom, bo pamiętaj, ta osoba może to wykorzystać przeciwko, zwłaszcza jeżeli chodzi o dzieci, tak? O prawa nad dziećmi, opieka, spotkania. Więc tutaj no, bądź mądrzejszy w tym wszystkim, bliźniaku. Niedziela. No smutna ta niedziela, bo będziecie czuli się troszeczkę osamotnieni, no znowuż jakiś stres, jakieś przygnębienie. Bardzo pesymistyczne jest to czytanie, ja Was bardzo za to przepraszam, ale takie wyszły karty. Być może wśród Was jest osoba, która właśnie jest w takiej sytuacji. To ja Ci mówię, bliźniaku, Ty się nie martw, wszystko będzie dobrze. Pamiętaj, stawiaj teraz siebie na pierwszym miejscu, co Cię nie zabije, to Cię wzmocni. Każde doświadczenie jest to lekcja, którą przyszło nam w danym momencie doświadczyć. Być może sami tego chcieliśmy, być może ktoś tak zarządził tym całym systemem, tym całym światem, ale świat się jeszcze nie wali, kochany bądź kochana. Ewidentnie chodzi o związek, tak? Mamy kochanków w tle, więc może chodzi o właśnie rozpad jakiejś relacji bądź współpracy. Jest karta głupca, więc przede wszystkim zaczynasz wszystko od zera. Możesz spełniać teraz swoje marzenia. Jesteś wolny, masz grono przyjaciół, które cię wspiera. Więc skup się na tych pozytywach całej tej sytuacji. Nie użalaj się nad sobą.
I staraj się przede wszystkim nie bać tego, bo ja widzę tutaj też strach o dzieci, tak? Strach o dzieci. Jeżeli jest odwrotna sytuacja, uwolniłeś się od toksyka, osoby uzależnionej, która robiła ci awantury, może podnosiła rękę, no, wprowadziła w jakieś długi, spirale. Boisz się, jak to się wszystko zakończy, tak? Bo wreszcie miałeś odwagę, bliźniaku, wyjść z tego bagienka, w którym byłeś. Nie bój się. Jeżeli ta osoba cię nachodzi, jeżeli ta osoba cię stalkuje, jeżeli ta osoba cię straszy, pamiętaj, mamy różne instytucje, różne organa, które mogą się tym zająć, więc poproś o pomoc, nie wahaj się prosić, bo ja widzę, że ty tak unikasz tutaj, ukrywasz też coś przed znajomymi, nie mówisz o wszystkim. Może być tak, że jest unikanie, ukrywanie przed znajomymi problemów alkoholowych, tak? Zawalcz o siebie, bliźniaku. Jeżeli ty masz problem, staraj się ogarnąć i powiedzieć trudno, mleko się rozlało, ale jestem silny, walczę dalej. Natomiast jeżeli ty miałeś do czynienia z osobą, która ma takie problemy, no to musisz jasno postawić granice dla dobra siebie, twoich dzieci i twojej wspólnej przyszłości. Twojej ogólnej przyszłości, no wspólnej z tymi dziećmi, tak, z rodziną, jeżeli masz. Więc dokonałeś jakiegoś wyboru, to może jest bolesny wybór, bo o tym mówi karta śmierci. Każda zmiana jest bolesna, ale to jest zmiana, do której przygotowywaliście się miesiącami, latami i wreszcie ona musiała nastąpić. To jest wreszcie koniec i początek jednocześnie. Uwalniacie się od jakichś trudnych, niezdrowych sytuacji, tak? Od zmartwień, od jakichś właśnie jakiegoś braku, ubóstwa. Teraz będzie tylko lepiej, tylko musicie stanąć na nogi i nie pozwolić, żeby ta depresja, ten strach, ta pustka, ta samotność Was w jakiś sposób tutaj no podcięła Wam skrzydła, tak? Spowodowała, że stracicie nadzieję. I nie wahajcie się prosić przyjaciół o pomoc, bo oni pomogą Wam. Pomogą Wam. Nie wstydźcie się, to nie jest żadna ujma na honorze prosić o pomoc w trudnej sytuacji. Dobrze, kochani, to tyle. Jeżeli chodzi o zdrowie, no uważajcie tutaj na te lęki, no mamy kartę diabła i wisielca, to właśnie jakieś problemy depresyjne, psychiczne, ale też właśnie nałogi, choroby też zakaźne, więc żebyście przez ten cały stres no nie nabawili się jeszcze jakiejś dolegliwości, tak? Te bliźnięta, które dowiedziały się, że być może czeka Was jakaś operacja, że nagle już musicie być operowani, tutaj neurologiczne też jakieś sprawy, tak? No cóż, no nie bójcie się, trzeba spróbować, trzeba walczyć o swoje zdrowie, trzeba walczyć o swoje życie. <clears throat> Jesteście na pewno w dobrych rękach. Życzę Wam mimo wszystko wspaniałego, udanego tygodnia. Czytanie jest ogólne, na pewno nie dla wszystkich. I cóż, mam nadzieję, że lada moment robię czytanie na kolejny tydzień, będą już lepsze karty. Trzymajcie się, bliźnięta. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.